<laughs> Dzień dobry, witajcie bardzo serdecznie. Szczypior zebrany. Szczypior, który był sadzony z dymki i z szalotki także szczypior, więc będzie co jeść, czyli przedplony już zostały zebrane, ale dlaczego tak szybko zebrałem przedplony? Bo przecież ten szczypior mógł jeszcze rosnąć. Ano dlatego, że on był przedplonem przed fasolą szparagową tyczną. Posadziłem, posadziłem fasolę szparagową, więc dzisiaj taka krótka historia tego zagonu, tej grządki, na której rośnie w tej chwili już fasola szparagowa tyczna i jeszcze rośnie groch, a nie rośnie, a nie rośnie roszponka i nie rośnie szczypior. Zapraszam. Trochę, trochę wymęczona ta rozsada fasoli szparagowej, duża, wysoka. Czekała długo w szklarni, no bo przecież długo było zimno, były zimne noce, noce z przymrozkami, a fasola szparagowa, no wiadomo, że ona lubi mimo wszystko ciepło i jest wrażliwa na przymrozek i pierwsze przymrozki pewnie by ją po prostu tutaj ścięły. Grządka z fasolą, z roślinami strączkowymi, opisuję ją w swojej książce Plan na warzywnik, jak zaplanować uprawę warzyw, grządka po grządce od wiosny do jesieni. I tutaj właśnie na tej części grządki jest uprawiana i <laughs> będzie uprawiana fasola szparagowa. A w co było wcześniej? No to przypomnę, bo pewnie część z Was oglądało już moje filmy wcześniejsze. Tutaj rósł, e, rosła roszponka, która została jesienią wysiana. O tak rzutowo rozsypane nasiona, żadne rządki. Roszponka lubi taki wysiew rzutowy. Jesienią i jesienią troszeczkę, troszeczkę powschodziła, jeszcze tak nieśmiało powschodziło i dopiero wiosną ruszyła do przodu i można było zebrać. W miejscach, gdzie nie było roszponki, wysadziłem dymkę, podpędzony, podpędzoną dymkę na szczypior, z tą myślą <laughs> właśnie teraz, żeby zebrać. Już wcześniej był zbierany, to resztka z tej grządki szczypioru, szczypior, który rósł. No i szczypior, jako że nie lubi się z strączkowymi, z warzywami strączkowymi, cebulowe nie lubią się ze strączkowymi, to w tej mojej książce też znajdziecie. No to najpierw, żeby posadzić fasolę, rozsadę fasoli, <laughs> musiałem zebrać tę, ten szczypior, zebrać tę cebulę. Na innych grządkach, gdzie będę sadził cukinię, gdzie będę sadził ogórki, no to ten szczypior może dalej rosnąć jeszcze. Jeszcze może iść w górę, więc to nie jest tak, że w jednym momencie zbieram cały szczypior. Nie, tam jeszcze będzie sobie rósł, bo dyniowate z cebulowymi lubią się. Ale wracam na tę grządkę. Chciałem Wam pokazać Żebyście tutaj <laughs> zobaczyli, że w tych e, roszponkach, pomiędzy tymi roszponkami, które już się wyciągnęły, które już zaczynały kwitnąć, e, no pięknie to e, wyglądały te e, roszponki, e, wysiał się, wysiał się ogórecznik. W ubiegłym roku tutaj rósł ogórecznik i się rozsiał pięknie ogórecznik i co? I zostawiam ten ogórecznik. Mm, niech tutaj między tymi fasolami e, rośnie. E, piękne, dobre mm, zioło, ogórecznik. E, kwiaty są smaczne, jadalne, e, ale co najważniejsze, on przyciąga wiele owadów zapylających. To jest bardzo, bardzo cenne ziółko pomiędzy warzywami. Nie z ogórkami tylko. Ogórecznik i ogórki niespecjalnie. Moje rozsady fasoli są wysokie, no, sięgają pewnie z, razem z korzeniami tam pod ziemią około czterdziestu centymetrów. Długo czekały, ponad miesiąc czekały od wysiania do, to, do tego, żeby trafić na grządce, no ale taką mamy wiosnę, taką mamy pogodę. Co jest istotne, obkopczykowałem, obsypałem te moje rośliny tym podłożem. Tutaj jeszcze o resztki korzeni cebuli widać, takie białe, piękne, piękne, mocne korzenie. Obkopczykowałem, obsypałem każdą tę grupę roślin, nasypałem trochę ziemi. W okres strączkowy lubią kopczykowanie, słuchajcie, i groch, i fasola, i bób lubi takie obsypywanie, lubi takie kopczykowanie, lepiej rośnie. A dlaczego zdecydowałem się, żeby wysadzać rozsady, a nie wysiewać z nasion fasoli? Bo w tej chwili można wysiewać, można wysiewać fasolę tyczną, przy każdej takiej tyczce wysiać sześć osiem nasionek wokół takiej tyczki, niech idą do góry. Tutaj są posadzone od czterech do sześciu roślin jest posadzonych, w związku z tym te cztery sześć fasolek będzie rosło w górę. Przy skrajnych jest, są cztery fasolki, bo tu mniej miejsca z boku, a przy tych jest sześć posadzonych rozsad fasoli. I słuchajcie, kilka dni hartowałem tę fasolę. Trzy dni stały na zewnątrz, okrywane agrowłókniną, a później nie. I, i to jest, <laughs> i to jest jednak prawda, że ślimaki uwielbiają fasolę, lubią fasolę. Słuchajcie, no stały to na trawniku. Nie ma specjalnie na grządkach ślimaków, nie ma, ale tutaj przy tej fasolce, jak wyjmowałem doniczki, to na niektórych doniczkach już były, już były ślimaki te bezskorupowe, już czekały, czekały i chciały żerować na listkach fasoli. Więc teraz posadzone fasole, rozsady fasoli na pewno, na pewno przetrwają, jeśli się trafi jakaś inwazja ślimaków. A jeśli wysiewamy wprost do gruntu e, fasolki, no to trzeba uważać. Trzeba uważać, bo czasami ślimak zdąży zjeść, <laughs> zanim taka fasola wykiełkuje, zanim wyjdzie ponad ziemię, to już jest ścięta. Co dalej będzie się działo na tej grządce? Niewiele, niewiele. Ta fasola pójdzie do góry, jak dotrze tam wysoko i będzie brakowało jej miejsca, to zacznie się przewieszać i będzie szła z powrotem w dół, więc to będzie to i będą zbierane piękne, zielone, bo to odmiana kobra o zielonych, okrągłych strączkach i czarnych nasionkach, więc będą zbierane te strączki fasoli szparagowej, ale część, ale część zostawię także do późnej jesieni, do pierwszych przymrozków, do tego, żeby ta fasola, te strączki dojrzały, wypełnione ziarnami i żeby mieć swoje nasiona na przyszły rok. Te fasole zostały wysiane z ubiegłorocznych upraw, z ubiegłorocznej uprawy w tym samym miejscu. Czy mówiłem, że w tym samym miejscu? Nie mówiłem. Słuchajcie, fasolę tyczną można uprawiać w tym samym miejscu przez kilka lat. Dziękuję serdecznie, subskrybujcie kanał Naturalnie o Ogrodach. Do zobaczenia.